Dziecko zapytało księdza, dlaczego dobrzy ludzie cierpią częściej niż źli. Ksiądz uśmiechnął się i odpowiedział, opowiem ci pewną historię. Pewnego dnia kowal wybrał kawałek rudy żelaza, włożył go do ognia, aż rozżarzył się do czerwoności, a następnie uderzał młotem i zanurzał w zimnej wodzie. Ogień parzył, młot uderzał, woda chłodziła, a ruda cierpiała ogromnie. Obok leżący kamień zapytał, dlaczego go tak męczysz? Czy nie mógłby po prostu pozostać zwykłym kamieniem? Kowal nie odpowiedział. Wciąż kuł i hartował, aż z rudy powstał błyszczący miecz, który zawisł u pasa króla. A tamten kamień, niehartowany i niekształcony, pozostał w ziemi, zapomniany przez wszystkich. Dziecko zamyśliło się, więc ci, którzy cierpią, są jak ten miecz, są kształtowani. Ksiądz skinął głową. Tak, cierpienie nie oznacza odrzucenia, lecz przemianę. Tylko ten, kto pozwoli się oczyścić i ukształtować, może stać się naczyniem chwały w rękach Boga. Piotra jeden, sześć do siedmiu. Choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się w o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu na sławę, chwałę i cześć przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się nią z tymi, których kochasz.